Franciszkanie przybyli do Krakowa w 1237 roku, na 200 lat przed lokacją miasta na prawie niemieckim. Wkrótce rozpoczęli budowę kościoła i klasztoru. Kościół został konsekrowany przed 1249 rokiem, a zakrystię dobudowano w latach 1260-1270. Z pierwotnych zabudowań kościoła zachowało się żebrowe sklepienie zakrystii. Sklepienie kościoła zniszczył wielki pożar w 1462 roku. Odbudowano je i zrekonstruowano w 1850. Z południowego transeptu wchodzimy przez XVIII-wieczny portal do zakrystii. Składa się ona z dwóch części. Pierwsza powstała w XIII wieku, przylegająca do ramion krzyża kościoła, prostokątna, z której korytarzykiem przechodzimy do drugiej, obecnej zakrystii.
Znajdujemy się w zakrystii kościoła Świętego Franciszka w Krakowie. Jest to obecnie używana zakrystia. Pierwotna zakrystia pochodzi z wieku XIII, natomiast ta, w której się znajdujemy, została wybudowana na przełomie XV i XVI wieku. Pierwotnie było to oratorium klasztorne, czyli inaczej kaplica, gdzie gromadzili się zakonnicy na wspólnej modlitwie. U początków wieku XVIII przeniesiono tutaj skarbiec klasztorny, a w roku 1778 umieszczono tutaj zakrystię, która jest używana do dnia dzisiejszego. Twórcami wystroju tej zakrystii jest trzech artystów: Sebastian Łagowski, Wojciech Rojowski i Marcin Ture. Im zawdzięczamy wszelkiego rodzaju zdobienia i obrazy. Pełniły one od początku funkcję katechetyczną. Wiadomo, że wielu ludzi nie umiało wtedy czytać. Korzystano więc z nauki religii przy pomocy obrazów. Są tutaj sceny zarówno ze Starego Testamentu, jak i z Nowego i sceny z historii zakonu.
Obrazy namalowane przez Wojciecha Gutowskiego w 1788 roku przedstawiają trzy konwencje: biblijną, nowotestamentową i zakonną. Starotestamentowe obrazy przedstawiają ofiarę arcykapłana Melchizedeka, wywyższenie węża miedzianego na pustyni przez Mojżesza, obraz Abrahama ofiarującego swojego syna Izaaka. Namalowane w żywych barwach, dynamiczne, mają formę późnobarokową. Nowotestamentowe, pokłon pasterzy nowonarodzonemu, obraz nastrojowy, pełen lirycznego ciepła i pięknych barw. Ostatnia wieczerza, moment ustanowienia Eucharystii i ukrzyżowania.
Z tajemnicy krzyża bierze początek jedna z największych tajemnic życia świętego Franciszka z Asyżu. Otóż na 2 lata przed śmiercią został on obdarowany świętymi stygmatami. Centralny obraz na tej ścianie przedstawia właśnie tę sytuację, kiedy Chrystus naznaczył na ciele świętego Franciszka 5 ran, które nazywamy w teologii stygmatami. To tajemnica miłości Chrystusa do człowieka, która tak blisko i tak pięknie objawiła nam się w życiu świętego Franciszka. Świętemu Franciszkowi towarzyszą jeszcze dwaj święci franciszkańscy. Święty Bonaventura, nazywany czasami drugim założycielem zakonu franciszkańskiego, który był kardynałem i jednym z największych teologów w kościele średniowiecznym, oraz święty Antoni z Padwy, tak miły nam wszystkim, zwłaszcza gdy zagubi nam się jakiś przedmiot i szybko chcemy go odnaleźć. Wtedy jakże chętnie zwracamy się ku świętemu Antoniemu z prośbą, by pomógł zagubione przedmioty nam znaleźć. Zwieńczeniem bogatego, barokowego umeblowania zakrystii są medaliony ukazujące ewangelistów Jana, umiłowanego ucznia Pana, Łukasza, lekarza, Marka, ucznia świętego Piotra i świętego Mateusza, którego Pan powołał jako celnika. Są także dwa medaliony symbolicznie ukazujące ofiarę Starego i Nowego Testamentu. U dołu dopełnieniem galerii medalionów są postacie świętych apostołów oraz piękna galeria luster.
Nie można, mówiąc o zakrystii, zapomnieć o umeblowaniu. Jest ono ważne nie tylko dlatego, że pochodzi z XVIII wieku, ale także dlatego, że jest używane do dziś. Znajdują w nim schronienie ornaty i wszystkie sprzęty liturgiczne potrzebne do odprawiania mszy świętej i nabożeństw.
Obrazy ze Starego Testamentu stały się inspiracją do haftowania kompletu szat liturgicznych, ornatu i dwóch dalmatyk, na których powtarza się ofiara Izaaka. Anioł wstrzymuje miecz Mojżesza. Lewici transportują Arkę Przymierza przez rzekę Jordan. Archanioł Rafael czuwający nad młodym Tobiaszem, łowiącym ryby. Ofiara króla Jerozolimy Melchizedeka jako zapowiedź ofiary składanej w przyszłości z chleba i wina. Noe po potopie na tle arki składa ofiarę z baranka jako wyraz wdzięczności za ocalenie. Wąż miedziany na palu wywyższony na pustyni. Wszystkie postaci pełne ruchu, dynamiczne, barwne. Być może hafciarka zachwycona obrazami w zakrystii przeniosła je na atłas w początkach XIX wieku. Jeden z najstarszych ornatów wyhaftowany złotem i srebrem waży 20 kg. Zachwyca wypukłym haftem. Prawdopodobnie należał do Jakuba Strzemie, biskupa halicko-lwowskiego. Złocenia i hafty przeniesiono w XVIII wieku na nową tkaninę. Ornaty te używa się wyjątkowo w czasie największych uroczystości w tutejszej bazylice.
Podobnie okazjonalnie używane są dawne zabytkowe kadzielnice, kielichy, puszka z 1700 roku Fundacji Stefana Opatowskiego, gwardiana krakowskiego, z plakietkami z masy perłowej przedstawiającymi świętego Franciszka, świętą Klarę, świętego Antoniego i świętego Bonawenturę. Gotycki kielich z Chrystusem ukrzyżowanym, wyrób śląski z 1516 roku. Kielich z podstawą ozdobioną emalią ze scenami z życia Chrystusa oraz klasycystyczny dzbanek i misa z herbem Ślepowron, używane dawniej przy chrzcie. Sklepienie zakrystii zdobi polichromia o motywach roślinnych wykonana przez Józefa Mikulskiego i Kazimierza Górskiego w 1897 roku pod kierunkiem Stanisława Wyspiańskiego oraz postacie świętej Klary i świętego Franciszka malowane przez Władysława Rossowskiego. Zachował się jedynie fragment polichromii Putyfara z XVIII wieku, przedstawiający jeden z grzechów głównych.
Poprzez barokowy portal, mijając XVIII-wieczny lawaterz, wąskim korytarzem z zakrystii barokowej wchodzimy do najstarszej zakrystii tego kościoła, pochodzącej z lat 1260-1270. W zakrystii tej zachowało się średniowieczne sklepienie ostrołukowo-żebrowe. Nad nami widoczny jest piękny gotycki zwornik sklepienia. Na ścianach znajdują się liczne obrazy pochodzące z wieku XVI, XVII i XVIII. Przede mną znajduje się południowa ściana zakrystii. Kiedyś na tej ścianie znajdowały się schody prowadzące do wnętrza klasztoru. Według dawnej tradycji w 1461 roku zamordowano na tych schodach starostę rabsztyńskiego i chełmińskiego Jędrzeja Tęczyńskiego, o którym opowiada anonimowa pieśń z roku 1462. Zresztą istnieją dwie wersje Opowiadanie o tym wydarzeniu. Pierwsza mówi o tym, że Tęczyński, który zamówił u krakowskiego płatnerza zbroję, kiedy ta zbroja nie spodobała mu się, okaleczył płatnerza. Wtedy zbuntowani mieszczanie zaczęli gonić Tęczyńskiego, który schronił się w kościele i został zabity na schodach wewnątrz kościoła. Natomiast druga wersja powiada, że Tęczyński uciekł z kościoła, mieszczanie dopadli go na ulicy Brackiej i tam został zamordowany. Tyle legenda. Natomiast żywymi świadkami przeszłości są zachowane od średniowiecza na ścianach zakrystii freski zawierające roślinne motywy. Być może właśnie na tych freskach oparł swój pomysł Wyspiański, kiedy zdobił po pożarze polichromie ściany naszego kościoła. Nad wejściem do zakrystii znajdują się jeszcze trzy portrety. Centralne miejsce zajmuje książę kardynał Adam Stefan Sapieha, tak wiele znaczący dla Krakowa i dla Polski, zwłaszcza w okresie okupacji. Warto wspomnieć, że w tym kościele w czasach okupacji znajdowała się katedra biskupa krakowskiego. Natomiast po jednej i drugiej stronie znajdują się przodkowie księcia kardynała, jego ojciec i jego dziad. Postać kardynała Sapiehy jest szczególnie znacząca dla Krakowa i dla Polski. Nie tylko dlatego, że w czasach najazdu hitlerowskiego nie ugiął się przed najeźdźcą, opuszczając katedrę na czas wojny, ale także podczas reżimu komunistycznego zawsze stawał po stronie ludzi, ludzi cierpiących, uciemiężonych.
Między zakrystiami przylegający do dawnej furty klasztornej z czarnego marmuru lawetarz używany do drugiego soboru. Gotycką zakrystię zdobią obrazy XV-wieczne. Ukrzyżowanie, Chrystus cierpiący, kopia obrazu Matki Bożej Bolesnej z kaplicy, inne XVII i XVIII-wieczne oraz rzeźba Chrystusa Frasobliwego z XVI wieku.
Naprzeciw wejścia do zakrystii w apsydzie znajdował się ołtarz. Obecnie na tej ścianie widzimy tablicę pamiątkową, która mówi o tym, że msze odprawione przy ołtarzach tego kościoła, przy tym ołtarzu i przy innych ołtarzach za papieży, kardynałów, biskupów, zmarłych braci i kapłanów sprawujących msze przy tych ołtarzach zostały obdarowane licznymi odpustami, które zostały nadane przez papieży Benedykta XIII i Benedykta XIV.
Ile razy przechodzę przez tę zakrystię, uświadamiam sobie, że od 700 lat przechodzili tędy ludzie. Zakonnicy, kapłani, ci, którzy przychodzili zamówić mszę świętą, porozmawiać. Lata mijają, w sztuce zmieniają się style, wokół zmienia się technika, a to miejsce pozostaje takie samo. Miejsce służby Chrystusowi, miejsce służby człowiekowi. Przechodziło przez to miejsce wielu znanych ludzi. Błogosławiony Rafał Chyliński, święty Maksymilian Kolbe, kardynał Sapieha, kardynał Wojtyła i wielu, wielu innych. Zawsze to miejsce służyło sprawie człowieka, a przez człowieka sprawie Bożej. I chyba w tym miejscu trzeba Panu Bogu za to szczególnie podziękować.